Większość ekspertów od stresu uczyła się o nim z książek, siedząc w wygodnych fotelach albo sącząc kokosa na Bali. Ja o ekstremalnym stresie uczyłam się w miejscu, o którym inni boją się nawet pomyśleć. trzynaście lat temu spędziłam dziewięćdziesiąt dni w więziennej celi. Nazywam się Joanna Skarżewska, jestem psycholożką i przedsiębiorczynią. Ale to nie jest historia o mnie, tylko o tobie. O tym, dlaczego mimo sukcesów, zwycięstw, czujesz, że budujesz własne więzienie tylko bez krat. W tej sześciodcinkowej serii pokażę Ci, jak wykorzystałam mechanizmy neurobiologii, które pozwoliły mi przetrwać za murami, po to, żeby zbudować biznes odporny na wstrząsy. I obalimy wielkie kłamstwo, że stres to cena sukcesu. I zobaczysz, jak przestać płacić za wyniki w biznesie spokojem, energią i jak odzyskać wolność na życie i czas z ukochanymi ludźmi, no bo przecież to jest kluczowe, nie? Zostaliśmy oszukani przez największych gurów branży, którzy wmawiają nam, że jedyna słuszna droga w biznesie to jest pokonanie stresu. Jestem praktyczką i tak jak mówiłam, ekstremalnego stresu doświadczyłam, spędzając dziewięćdziesiąt dni zamknięta w małej celi z czterema obcymi kobietami na piętnastu metrach kwadratowych. Ja myślałam, że wiem, czym jest stres. W końcu studiowałam psychologię, miałam wiedzę, nie? Ale ona nie zdała się tam na nic. Ja przetrwałam te dziewięćdziesiąt dni i po wyjściu na wolność wydałam kupę kasy na szkolenia i na rozwój, bo chciałam się naprawić. Ale ciągle coś mi nie pasowało. E, wszyscy obiecywali, że stres zniknie, ale on nie znikał. Co więcej, on wracał i siał coraz większy zamęt. I wtedy zaczęłam szukać odpowiedzi w badaniach naukowych. I wlazłam naprawdę głęboko do króliczej nory i odkryłam coś, co wywróciło mój świat, całe moje życie do góry nogami. I my obalimy największą bzdurę w świecie rozwoju, prze-, powtarzaną przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent coachów, guru i ekspertów. I niestety ta bzdura niszczy powoli, ale bardzo skutecznie twoje życie i biznes. Zobacz, wszyscy powtarzają, że stres to jest reakcja na trudnego klienta, na deadline, na kryzys w związku. To jest bzdura. Stres to nie jest reakcja. Stres to jest predykcja. No ale jak to? No zobacz.
Wszyscy jak mantrę powtarzają te same bzdury od lat. Że stres to jest reakcja, że wystarczy zmienić reakcję, że zarządzaj stresem, redukuj stres. I cały ten koncept, cały ten rozwój osobisty jest oparty na przestarzałym i nieaktualnym paradygmacie, czyli założeniu, które mówi, że twój mózg analizuje rzeczywistość. Nic bardziej mylnego. Twój mózg nigdy nie analizował, nigdy nie będzie analizować twojej rzeczywistości, bo on nie działa jak kamera, która po prostu rejestruje twoje życie. On w każdej sekundzie działa niczym wróżbita Maciej. On przewiduje to, co się wydarzy. Po prostu twój mózg non-stop zgaduje. Najprościej mówiąc, twój mózg nie widzi rzeczywistości takiej, jaka ona jest. On ją przewiduje w oparciu o dane, jakie masz w swoim systemie operacyjnym. Dlatego właśnie te wszystkie popularne metody są nieskuteczne albo działają tylko na chwilę. Dlatego zimne prysznice, techniki oddechowe, afirmacje to jest po prostu plaster na otwarte złamanie. To jest, są dosłownie pobite gary, nie? No bo zobacz, bo to jest walka z objawem, a nie zmiana u źródła. Co gorsza, jak długo lecisz na nieogarniętym stresie, twój organizm wchodzi w stan tak zwanej habituacji stresowej. I to jest moment, w którym przestajesz czuć to spięcie. Wydaje ci się, że wow, jaka jestem odporna, jaki jestem odporna na ten stres. No nie. To jest po prostu tak, jakbyśmy zakleili czarną taśmą kontrolkę awarii silnika w samochodzie tylko po to, żeby ona nas w oczy nie raziła. No a silnik pod maską dalej się grzeje, spala po prostu potężne ilości twojej energii. A długofalowy efekt nieogarniętego stresu jest taki, że zgadzasz się na byle jakość. Na byle jakość w relacjach, z bliskimi, z klientami, na brak czasu na siebie, byle tylko przetrwać kolejny dzień. No ale dobra wiadomość jest taka, że możemy to zmienić. Tylko musimy przestać walczyć z objawami i zaktualizować twój system operacyjny. Ja nazwałam go system M O C i składają się na niego trzy nierozerwalnie ze sobą połączone fundamenty. Twój mindset, twoje odczucia i twoje ciało. I jeśli którykolwiek z tych elementów szwankuje, no to odbija się to na, po prostu na twojej skuteczności i na każdym innym elemencie. Nie da się zupgrade'ować głowy, ignorując ciało, nie da się uspokoić ciała, mając chaos w myślach. I skąd wiem, że to działa? No, system M O C uratował mnie w sytuacjach granicznych i naprawdę pomógł wielu przedsiębiorcom wyjść z chronicznego trybu przetrwania.
To nie jest teoria, to jest naprawdę twarda fizjologia i najnowsza neurobiologia. I wmawiają nam, że spalający nas stres to jest cena, którą my musimy płacić za rozwój firmy. No mylą się, bo właśnie nie rozumieją, czym stres tak naprawdę jest. I pokażę Ci tą trzecią drogę między tą taką toksyczną kulturą zapitolu, a rzuceniem wszystkiego i ucieczką w Bieszczady. Pokażę Ci drogę, w której masz ambitny biznes i spokojną głowę jednocześnie. I w tej serii dostaniesz mapę skutecznej transformacji. I bardzo skutecznie obalimy resztę mitów o stresie, o zmianie i sukcesie, bo te mity po prostu blokują Twoją moc i robią zwarcie w Twoim systemie operacyjnym. A jeśli uważasz, że to było wartościowe, jesteś typem osoby, która jest gotowa przejść od razu do działania i chcesz pominąć te kolejne lata kręcenia się w kółko i działania w tym starym założeniu, że wszystko jest w porządku, to mam dla Ciebie skuteczną drogę na skróty. Dla zdecydowanych, dla tych, którzy chcą odzyskać kontrolę nad swoim życiem i biznesem. Jeśli chcesz wdrożyć system, który działa, kliknij pierwszy link w opisie. A w następnym odcinku pokażę Ci równanie, którego odkrycie kosztowało mnie dekadę dosłownie i dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. I to równanie bezbłędnie udowodni Ci, dlaczego to, co robisz teraz, nie przynosi oczekiwanych efektów. Okazuje się oczywiście, że to nie jest przypadek, ale no właśnie, o tym ale dowiesz się w kolejnym odcinku i dowiesz się też, jak to naprawić. Więc subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii. To było mocne, co? A my się dopiero rozkręcamy, więc mega dzięki za wspólny czas. Działaj z mocą i do następnego.